No zaczynamy dalej grę. UEFA Euro dwa tysiące. Czy Polska zdobędzie Mistrzostwo Świata? Tfu, Mistrzostwo Europy. Okaże się. Nadal mamy eliminację. Tym razem mecz Polska-Ukraina, który sobie właśnie wczytuję. Zajmujemy pierwsze miejsce w grupie. Za nami jest Norwegia, Austria, Chorwacja, Ukraina i Wyspy Owcze. Tak to wygląda. Środa, szósty październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, e, dziewiąty rok. Eliminacje. Chorzów, dwudziesta pierwsza. Pogoda deszczowa. Zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy. Matysek, Adam Matysek to jest gość. Tomasz Haj to oczywiście jest Brzęczek, John Bazer, Michał Świerczewski, Iwan Wichniarek, Lapiński, Zieliński. Zaczynamy.
Join us as the crowd take their seats for this Euro two thousand qualifying match between Poland and Ukraine.
Ukraine, Poland.
Time to go live to the stadium now to join John Motson and Mark Lawrenson.
Oh, controller.
Thanks, Des.
Drop.
Mark's just taken his seat here.
No i standardowo.
Can't wait for the kickoff, John.
Kamera, pyk. Zaczynamy. Proszę Państwa, Polska, Tomasz Iwan, Tomasz Iwan, Tomasz Iwan, podanie do Łapińskiej, biegnie, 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 biegnie.
Pass.
Co tu się wydarzy? Ooo.
Waiting for the cross. Dmitrulin.
No i co, i co, i co? I strzał, strzał, strzał. A, piękne okienko.
Oh, great goal!
Piotr Świerczewski.
Into the top corner where the keeper could do nothing about it.
Pięknie, pięknie.
No sooner had I sat down than he scored.
Nic bramkarz nie mógł zrobić, nic nie mógł zrobić bramkarz, nic.
I missed it, I'm afraid, John.
Proszę na powtórce, piękny strzał z linii pola karnego.
Here's the instant replay.
Praktycznie z linii oddany strzał w lewe okienko górne. No okienko górne, no, no to w górę prosto. Ajajaj, pięknie, pięknie.
Off the mark then.
Lecimy dalej, odbieramy piłkę.
The ball stolen.
Łapiński, Łapiński, komu podać, komu podać. Wraca się, tutaj podanie do Tomasza Iwana. Tomasz Iwan wbiega na pole karne.
Ivan.
Dośrodkowanie, dośrodkowanie do... Do kogo? Tutaj, proszę Państwa, strzał Johnny'ego Bazera.
Headed back. Nice touch for the keeper here.
Było ładnie, było blisko.
And played forward, good header.
Wybicie, proszę Państwa, naszych ukraińskich zawodników.
They've given it away.
Tomasz Iwan.
Lapinski.
Piński, dośrodkowanie. I co? I znowu piłka wybita.
Popov. Possession lost. Ivan.
A. O, pięknie.
Picks up the loose ball then.
Strzał. A, łapie bramkarz.
Nice touch for the goalkeeper, straight into his hands.
Lapinski.
Tomasz Iwan, Tomasz Iwan biega na pole karne. Tomasz Iwan, Tomasz Iwan, strzał, bramka.
Ivan. And it's there! The ball hits sweetly into the top corner.
Proszę Państwa, trzeci gol w turnieju.
The keeper unable to keep it out.
Piękna bramka, proszę zobaczyć na powtórce. Tutaj zwód, pyk i z prawej nogi. Piękny strzał, bramkarz nie miał nic do gadania. Jedziemy.
And the score two nil.
dwa zero, dwa zero, dwa zero, Polska, Ukraina, dwa zero, dwa zero, dwa zero, dwa zero. Wichniarek, Wichniarek, Wichniarek zmęczył się, już nie, nie pobiegnie sprintem, cofa się, wraca.
Wichniarek. Wichniarek.
Wichniarek, John Bazer, John Bazer, aj, odebrana piłka.
Grzeszczyk. Good touch.
Tutaj Michalski odebrał piłkę. Biegnie lewą stroną, aj, aj, aj. Aj, nieładnie.
Free kick. Not a good sliding tackle.
Co tu się wydarzyło?
Got to have a crack from here.
Strzał.
That's straight into the wall.
A, pięknie.
And that's a good catch by the keeper.
He looked great there, the keeper. Nice save.
Co tu się wydarzyło? A, koniec pierwszej połowy sędzia zakomunikował.
There's the half-time whistle and the score here two nil.
Jest na razie dobrze, wygrywamy dwa zero.
The players back out then.
dwa zero, dwa zero, dwa zero, wygrywamy.
The whistle blows and the second half begins.
Whistle blown, so how begin.
That's a good challenge.
Good challenge. Tomasz Iwan, Tomasz Iwan, Tomasz Iwan wali z pola karnego i co?
Świerczewski. Great stop. Good reaction from the keeper to chip the ball away.
I to się... Ja, i co tu się stało?
Goal kick taken then. Returned with the head.
Piotr Świerczewski. Piotr Świerczewski nie poddaje się. Piotr Świerczewski. Uuu, Świerczewski został skoszony brutalnie.
Świerczewski. I think the referee could book him for that.
Czerwona kartka.
He flew in at him there. No doubt the referee wasting no time in showing the red card for the tackle.
Holowoloko jakiś. Jeszcze się rzuca.
Looks like a bad injury to me.
Cymbał.
They should substitute him as soon as possible.
Damy radę coś takiego zrobić? Uuu, ajajaj.
Easy one for the keeper.
Słaby strzał.
Nice clearance from the goalkeeper. Clean challenge.
Ech.
Stakhenko. Haito.
Daj tu.
Shidacka. Headed straight back. Chests it down then. Grzeszczyk.
Breściek. Tego trzeba zmienić, bo się popsuł.
Popov.
Świerczewski się popsuł. Nie wiem, Tomasz Kłos. Tomasz Frankowski jest.
Zmienimy.
Offside.
Zmiana, zmiana.
And they're taking him off because of the injury here.
Pierwsza zmiana w tym turnieju. Eliminacyjnym. Jedziemy. Au, strzał z przewrotki chyba tutaj chciał być.
Believe it or not, that's the first touch for the keeper here. Hammered up the pitch.
Out of the pitch. Oh, oh, oh.
Rolled up. Yes, well up for the ball there.
Będzie jeszcze co? Będzie jeszcze co? Będzie jeszcze co? Aj, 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 aj.
Lovely control.
Lovely control. dwa zero.
Cleared away then. And that's it, the match over here, two nil at the whistle.
Pięknie, dwa zero. To jest to. Pięknie. Polska dwa, Ukraina zero. Piotr Świerczewski, injured.
So they're top of the group and probably the favourites to go through, I think.
dziewiąty październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Austria. Graz, szesnasta czterdzieści pięć, pogoda deszcz. <laughs> A tu co? A tu się dalej instaluje. No, a pierdziele, dwadzieścia procent wisi już dwudziestą minutę.
Hello, my name's Des Lynam and I... And the game begins.
Standardowo kamera. Cameras. Dobrze, Wichniarek, Wichniarek.
That's a good challenge.
Wichniarek! Strzał Wichniarek, brama!
Wichniarek.
Co to za uderzenie?
And it's gone in! The goalkeeper upset with himself there.
Piętnasty gol w turnieju!
Maybe his defence should have given him a little more protection.
Wow! Siódma minuta.
That's a great start. Caught them cold.
I już wygrywamy jeden zero.
Off the mark then.
Wichniarek się nie poddaje, on chyba będzie atakował całość sam.
Good move here. Czerny.
Trzeciak, trzeciak, znowu do Wichniarka.
Wichniarek.
Wichniarek, co zrobi Wichniarek? Uuu, został skoszony Wichniarek, ale sędzia to kalosz i tu nie gwizda.
Got a piece of the player there. Vastic.
Dawaj to. Trzeciak, trzeciak, Wichniarek, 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 strzał, już miał strzelać.
Trzeciak. Wichniarek.
Czemu tu nie było nic? Ja chcę powtórkę.
Well played on.
Ja chcę powtórkę, co tu się wydarzyło? Ja. Czy to było w piłkę?
No chyba było w piłkę.
Ivan.
Iwan Komarenko.
Winkelhofer. Herzog. Ivan.
Ech.
The ball given away then. Out for the throw then. Pfeffer. Takes the ball then.
Wichniarek, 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 Wichniarek ze swojego kąta, Wichniarek. Nigdzie nie udało niestety.
Keeper did well there to hold on to the ball.
That's a superb save.
Greszczyk.
Ujujuj, spalony, spalony.
Offside.
Artur Wichniarek na spalonym. Niestety, niestety tak to bywa. A już miało być coś, Austriacy chcieli jakąś akcję jedną przeprowadzić, nie wyszło.
Nice control. Michalski.
John Bazer, John Bazer, John Bazer, komu poda? Wichniarek, Wichniarek, Wichniarek wbiega, Wichniarek strzela z takiego kąta, bramka.
Greszczyk. Goal! Not possible for the keeper to do anything about that.
Proszę państwa. Szesnasty gol w turnieju.
Good finishing.
Artur Wichniarek. Pięknie.
Let's have a closer look at that then.
Cudownie. Koniec pierwszej połowy. Polska prowadzi dwa zero z Austrią.
There's the half-time whistle then, and the score here two nil.
Resume match. Resume.
And they're ready to get started again here.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Polska-Austria.
And we're off then with the second half.
I już Tomasz Iwan. Tomasz Iwan pozazdrościł Wichniarkowi.
Ivan.
Tomasz Iwan, Tomasz Iwan. Tomasz Iwan zbiega.
Ivan.
Tomasz Iwan traci piłkę. Tomasz Iwan.
Schöttel.
Tutaj Austriacy wywalają piłkę jak najdalej się da.
Trzeciak.
Wichniarek, ale się przedarł, ale się przedarł. Standardowo strzał. Ach, broni bramkarz.
A good on the keeper's fingers there. Good save.
That's a great save. He'll be pleased with that.
Proszę państwa. Znowu Wichniarek, znowu, on ma niespożyte siły.
Neat pass.
Strzał i znowu broni bramkarz.
That's a great save.
Co tutaj się dzieje?
Did well to hold on to the ball.
The defence is under a bit of pressure here, John.
Yes, offside, signalled by the referee's assistant.
Spalony. Nieładnie. Spolił się chłopina.
Herzog. Trzeciak.
A, piękne prostopadłe podanie. Znowu Wichniarek wbiega w pole.
Someone in space.
Wichniarek, bramka.
Oh, sweetly taken.
trzy zero, siedemnasty gol.
Great aplomb there. The ball hammered into the top corner.
That's his hat-trick. Great finishing.
That makes it three nil and all too easy.
Pięknie, pięknie. Tutaj Austriacy widzę robią triki, ale nie z nami te numery.
Yes, good tackle.
Znowu Artur Wichniarek. A, tym razem się nie udało.
They've given it away. Lapinski.
Lapiński ma pusta bramka. Lapiński biega, strzał, gol!
Lapinski.
cztery zero.
Oh, yes! Great strike to the top corner of the goal, and you don't stop there.
Pięknie, pięknie. Proszę, jakie przyspieszenie.
The defence was still upset from the last goal, I think.
I strzał w lewe okienko. Piękna bramka. Pozazdrościć. Znowu Lapiński głodny jest, głodny, biegnie, wbiega w pole, aj, faulowany, nie był faulowany.
Clean challenge.
Tutaj odbiór Mirosław Trzeciak, znowu Tomasz Iwan, Tomasz Iwan, strzał sprzed pola.
And that's a good catch by the keeper.
Broń bramkarz.
No doubt that's a great save, John.
Koniec spotkania, wygrywamy z Austrią.
Nice clearance. So the final score here, four nil, and really only one team should have bothered lacing up their boots for this.
cztery do zera. Posiadanie piłki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Pięknie, cudownie, fenomenalnie. Tak może być. Proszę Państwa, tak może być. Bardzo pięknie. Cudownie. Halo, halo. Zacięło się, zawiesiło się. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? To muszę wziąć na dół, jak nie zapomnę.
A look at the table reveals they've now qualified for the next stage of the tournament.
Poland have qualified for Euro dwa tysiące. Pięknie. Pięknie. Zapiszemy sobie, bo szkoda, aby się coś zmarnowało. No i cała reszta w następnym odcinku. Czy Polska wygra Mistrzostwo Europy? Czy wyjdzie z grupy? Okaże się później. A tymczasem trzymajcie się i pykajcie sobie zdrowo i wesoło. Pa, pa.